Ja myślę, że trzeba robić jedno i drugie, to znaczy my musimy wywierać nacisk na telewizję publiczną. Kiedyś, jak wiadomo, wywierał ten nacisk pan premier, który wzywał do niepłacenia abonamentu, ale jakoś o tym już zapomniał. Tak, ale musimy przypominać, musimy, no, dzisiaj możemy pisać maile, róbmy to, co robią Amerykanie, kiedy się z czymś nie zgadzają, szturmują swoich przedstawicieli mailami, protest, listami protestującymi no i tak dalej, zbierają się. To jest jakby jedna rzecz. Ta telewizja należy do wszystkich, należy również, również do nas i powinniśmy ją odzyskać, przynajmniej w takiej części, w jakim my reprezentujemy polskie społeczeństwo. Ale też oczywiście jest tak, że należy budować inne media. No jest jeden pozytywny dosyć przykład, to jest Uważam, że, tak, bo to jest wielki sukces. Nagle okazało się, że było takie przekonanie, że w gruncie rzeczy nie ma tutaj miejsca na, na żaden tygodnik i to jest na, już w tej chwili jeden z największych tygodników. Ja rozmawiałem zresztą z tymi dziennikarzami i zadałem to pytanie, które pan zadał. A co mianowicie należałoby zrobić, żebyśmy mieli telewizję, kanał informacyjny. I naprawdę nie jest, do, nie jest trudne stworzyć dobry kanał informacyjny. Mamy też telewizję Trwam i bardzo dobrze, że... Ale przecież nie, nie musimy... Nie, tak, no ale... Te, telewizja, telewizja Trwam ma też problem, problematykę religijną i tak dalej, prawda? Ale mówimy o kanale, o kanale informacyjnym zupełnie. I to tak naprawdę nie jest, to też możemy rozbudowywać, trzeba poszerzać. I na pewno jest tak, teraz jeszcze tutaj chciałem powiedzieć, że Radio Maryja było tym medium, które zaraz, po, zaraz w pierwszych minutach po katastrofie było pierwszym medium na przykład, które się do mnie zwróciło, które rzeczywiście pytało o...
Tak, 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 tak. I nasz dziennik.
I, i dzisiaj jest też tak, że no niedawno był u nas w Bremie kolega, który, e, nie powiem jego nazwiska, ale jest to ktoś, kto nawet nie wiem, czy jest wierzący, jest żydowskiego pochodzenia, był e, chyba kiedyś członkiem P Z P R u i tak dalej. No w każdym razie był bardzo postępowy i dzisiaj w Niemczech mówi, że Radio Maryja jest tym medium, które poszerza wolność, wolne, wolność słowa w Polsce. Tak?
Brawo, tak.
Znaczy, ja to oczywiście też tak oceniam. Ale to właśnie to, to nie przeszkadza, że moglibyśmy mieć inny, innego typu, prawda, telewizję informacyjną i myślę, że wtedy wszyscy byśmy, my nie oglądamy T V N dwadzieścia cztery, przynajmniej ja tylko czasami zawodowo muszę, no ale myślę, że wtedy większość Polaków by naprawdę przełączyła, żeby na rzetelny program informacyjny, w którym byłyby różnorodne osoby, mogłyby się spotykać, bo ja rozumiem na przykład, że w telewizji Trwam nie chce się pewnych osób zapraszać, no z, Z, z powodów aksjologicznych, że tak powiem.
I nasz dziennik, i nasz dziennik.
Natomiast tutaj byłoby to możliwe. To nie jest, to nie wymaga, być może należy zrobić kampanię wśród Polonii. To jest około, na początek trzeba pięć milionów złotych, które się na pewno zwrócą, trzeba się zwrócić do Polonii. Myślę, że my możemy, Polacy w kraju, możemy też, prawda, i jakiś tego typu inwestor na pewno by się, by się znalazł. Także ja bym powiedział tak, twórzmy, twórzmy prawdziwe społeczeństwo obywatelskie albo społeczeństwo polityczne, tak? Jesteśmy Polakami, Rzeczpospolita należy do nas. Oni by chcieli, żeby społeczeństwo obywatelskie ograniczało się do zbierania funduszy na tam, Orkiestrę Świątecznej Pomocy, tak? Żebyśmy, żebyśmy, żebyśmy zamiast, zamiast to, czego nie spełnia państwo, co jest jego psim obowiązkiem, żebyśmy my państwo zastępowali, tak? Żeby na przykład kupować aparaturę, którą państwo kupiło i tak dalej, i tak dalej. Otóż my twórzmy prawdziwe społeczeństwo obywatelskie i teraz naszym zadaniem, my tu się spotykamy w centrum Polski, prawda? Tu żyje Polska, tu jest ten pałac, który odzyskamy niedługo. Tu jest Ministerstwo Kultury, które kiedyś właśnie będzie wspierało filmy autentyczne i tak dalej, i tak dalej. Tu są, są instytucje, wtedy wszystkich Polaków tutaj będziemy też zapraszać, tak jak kiedyś za czasów, za czasów pierwszej Rzeczpospolitej Zamek Królewski stał dla wszystkich, dla wszystkich Polaków otworem, dla wszystkich obywa- obywateli. Więc twórzmy społeczeństwo obywatelskie, ale twórzmy je też dla tych, którzy, no właśnie, którzy są w małych ośrodkach, którzy są, no, zostali pozbawieni przez ostatnie dwadzieścia lat bibliotek, książek, filmów, możliwości dyskusji i tak dalej. Jedźmy do nich, ja się staram jak tylko mogę, prawda, odwiedzać mniejsze ośrodki. Tam niektórzy koledzy mówią, którzy rzadko się kiedyś ruszali z Warszawy, mówią, że tam przetrwał etos dawnej polskiej inteligencji może bardziej, prawda, niż, niż w stolicy, w dużych, dużych miastach. Rozmawiajmy, zapraszajmy inne osoby na dyskusję z tymi, z którymi można rozmawiać. Myśmy zrobili niedawno kongres, który zrobimy też w przyszłym roku. Chcielibyśmy, żeby w przyszłym roku się w ramach tego kongresu pojawiły, pokazały różne inne inicjatywy. Jest pełno teraz fundacji, stowarzyszeń, wydawnictw. Chcemy pokazać, że jesteśmy silnym ruchem, różnorodnym ruchem, ruchem obywatelskim. No i właśnie, w ten sposób to jest nasza odpowiedź na, na to. A ich niech czeka pustka i cisza. I tak już.
Milczenie.
Proszę tutaj jeszcze pytanie.
Kilka, kilka tygodni temu był taki, była taka dyskusja w siedzibie Trybunału Konstytucyjnego poświęcona Januszowi Kochanowskiemu. Państwo byliście tam panelistami. I ja miałem taką refleksję wtedy i pytanie, może trochę ze względu na miejsce, bo Trybunał Konstytucyjny orzekł, że stan wojenny był nielegalny. Czyli trwało dwadzieścia lat stwierdzenie, że stan wojenny był nielegalny, bo był niezgodny z prawem P R L u. No, czy, no, powiedzmy. To znaczy, że gdyby na przykład w prawie P R L u było zapisane, że pierwszy sekretarz ma zawsze rację, to ten stan wojenny byłby legalny. Czyli jakby przerysowując, to mniej więcej tak jakby w Norymberdze sądzić zbrodniarzy na podstawie hitlerowskiego prawa. Czy brak tego zerwania z, z tym prawem P R L u nie jest podstawową przyczyną tego wszystkiego, co się potem działo? I czy kiedykolwiek jeszcze będzie jakaś szansa, żeby takie zerwanie uczynić, żeby nie sprawdzać, czy generał Jaruzelski przestrzegał prawa P R L u, czy nie przestrzegał, wtedy, kiedy wiadomo, że popełnił zbrodnię czy przestępstwo. I jeszcze, jeszcze jedno pytanie.
Znaczy, <clears throat> znaczy to zupełnie troszkę inny temat. Jest pana książka, pana profesora książka już nie przeszkadza, już ona jest od, od wielu, jest już od wielu miesięcy, pewnie wszyscy ją mamy, a, a jak nie mamy, to będziemy mieli. E, wiem, że już się ukazała chyba nowa. E, Większego cudu nie będzie, tak, jeśli dobrze pamiętam tytuł. E, to też jest na pewno książka złożona z artykułów. I który z tych artykułów, bo tak jak już nie przeszkadza, tym najważniejszym był właśnie tytułowy artykuł, a w tym, nowy tom, w tym nowym tomie, jaki, który z tych artykułów pan profesor uznałby za ten najważniejszy? Od tego może trzeba byłoby zacząć lekturę, albo po prostu no, do którego ta książka, no nie wiem, naturalnie do, dąży.
No, z prawem jest tu pewien kłopot. Jak pan pewnie wie, no, toczą się, przez te dwadzieścia lat toczyły się spory prawników i to jest zaraz po wojnie, tak? Jak ukarać zbrodniarzy, na jakiej, na jakiej podstawie, jak się zmienia system, tak? Czy jest, czy jest możliwe działanie prawa wstecz. To jest tam mówiono o takiej transitional justice, prawda? Sprawiedliwość przejścia. Czy ja bym powiedział tak, ja bym tego traktował to pozytywnie, takie stwierdzenie, gdyby ono miało konsekwencje, tak? Bo można powiedzieć tak, Na, na, tak pod, na podstawie takiej samej procedury skazano w, nie, w Niemczech wiele osób odpowiedzialnych za śmierć ludzi przekraczających mur berliński. Tak? Bo wykazywano, że ci, którzy do nich strzelali albo wydali ten rozkaz, łamali prawo N R D. Także na, na tej podstawie można, można łatwiej jakby skazać, czy wyciągnąć, pociągnąć ludzi do odpowiedzialności tam wówczas dzia- działających. I, I tego w Polsce jakby nie zrobiono, w Niemczech jakby zrobiono to, więc tylko oczywiście jest rzeczą niezwykle charakterystyczną, że Trybunał Polski Konstytucyjny potrzeba tak długo czasu, a zaraz potem uniewinniono generała Kiszczaka. Skoro podczas gdy, skoro oczywiście stan wojenny był nielegalny, to również jego, jego, jego te, te, te telegram, prawda, był również nielegalny i wszystko inne, wszystkie działania były po prostu, tak? W związku z tym to jest całkowita, całkowita niejasność. Oczywiście jest możliwość karania i to trzeba by było zrobić, ale właśnie to jest jeden z problemów, o którym tutaj pani mówiła, mianowicie, że myśmy nie zaczęli budowy demokracji w Polsce od reformy sądów i zmiany sądownictwa.
To jest najgorsze.
No, mówiono nam tutaj, że będziemy mieli państwo liberalne, bo na początku był bardzo modny liberalizm. Też każdy, każda doktryna liberalna w zasadzie zaczyna się od tego, podkreśla, jak ważny jest wymiar sprawiedliwości. Tymczasem, jak wiadomo, tego nie zrobiono, tak? Więc nie zadbano o, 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 o reguły, reguły, reguły prawa. No i to jest oczywiście jeden z wielkich z, z, z powodów, no bo można by było, i, i były też oczywiście takie głosy, że tutaj taką, takim wzorem dla nas powinien być proces w Norymberdze, tak, że
Albo Komisja Prawdy i Pojednania w R P A.
albo Komisja Prawdy Pojednania, to jest troszeczkę jeszcze inny przypadek, ale są takie, prawda, to jest opisane w literaturze światowej, są takie, są takie przypadki. Oczywiście to się nie stało.
Ale właśnie Norymberga nie odwołała się do prawa stanowiowego.
Tak, no, no, no właśnie, więc można, no to, że tego nie robiono, to jest jakby, jest, jest oczywiste dlaczego, no i to zatruło, tak powiem, życie publiczne w Polsce. Co więcej, zawsze mówiono coś takiego, że to się samo przez się rozwiąże. No nie, nie rozwiązuje się, bo e, to jest tak, że się nowe pokolenia są wychowywane w zasadzie w pewnym duchu. Ja pamiętam taką ciekawą kiedyś rozmowę ze studentami tutaj właśnie na Uniwersytecie Stefana Wyszyńskiego. Coś mówiliśmy właśnie na temat komunizmu. Ja mu zadałem takie pytanie, które zadaję często też studentom niemieckim, ale powiedziałem, no tak, no przecież było tak, że polskie społeczeństwo było podzielone, tak, że w P Z P R-ze było dwa miliony ludzi, niektórzy byli w ZOMO, no, niektórzy byli w S B i tak dalej. Czy oni kiedykolwiek rozmawiają ze swoimi rodzicami na ten temat, tak, jak przyszli? No i odpowiedź była, że ktoś po raz pierwszy potem im zadał to pytanie, tak? To jest typowe, ja zadałem to pytanie, bo ja znam to jakby z lat siedemdziesiątych z Niemiec. Cisza w rodzinie.
Że już wiemy wszyscy, w zasadzie tych młodych ludzi się uczy, że komunizm był złem, ale nie mówi się, że, się, że on ma iść do swojego dziadka, prawda, albo ojca i zapytać, a co ty, tato, mamo, robiłaś w komunizmie, prawda, i porozmawiać. Być może to dopiero pokolenie wnuków, bo tak było w Niemczech robiło. Więc to wszystko jest oparte na pewnym, na, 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 tak, na przemilczeniu, tak, na przemilczeniu. Podobnie jest z różnymi instytucjami. No na przykład tak jak mój dawny Instytut Socjologii tutaj na Karowej, ja nawet proponowałem kolegom, powiedziałem, no to jest tak, że przecież można, można poprosić historyka, żeby zrobił opis tego instytutu, historii tego instytutu, tak? Żeby niezależna komisja historyczna to zbadała. Inny przykład, który Państwo dotyczący przeszłości komunistycznej, na przykład w tych wszystkich procesach lustracyjnych i problemach, między innymi dotyczących arcybiskupa Wielgusa, wychodziło na przykład, że bardzo często werbowano, werbowano ludzi z, ze świata akademickiego wtedy, kiedy wyjeżdżali na stypendia zagraniczne. Ja sam byłem na stypendium zagranicznym, w związku z tym i miałem takie stypendium, tylko co prawda już w dziewięćdziesiątym roku, który Fundacji Humboldta. Jest takie stowarzyszenie Humboldtczyków. Parę znanych przypadków było związane z tym, że ktoś dostał w osiemdziesiątym, w latach osiemdziesiątych to bardzo prestiżowe stypendium do Niemiec, no i to spowodowało, że on, żeby właśnie pojechać na to stypendium, podpisywał różne rzeczy. Ja wtedy napisałem taki tekst publiczny, zwracałem się do tego towarzystwa, żeby ono, ponieważ skupia ludzi, dawnych stypendystów, no przecież oni są najbardziej zainteresowani tym, żeby cień nie padał na niewinne osoby, prawda? No, żeby oni w związku z tym powołali komisję, która by sprawdziła, jak to jest w I P N-ie, prawda, z takimi stypendystami i tak dalej. Jak Państwo mogą się domyślić, zostałem brutalnie zaatakowany przez to, <laughs> przez to stowarzyszenie, którego zresztą członkiem nigdy nie byłem. Więc to pokazuje po prostu niechęć, niechęć tych wszystkich środowisk, żeby się z przeszłością rozliczyć. I oczywiście to jest, naturalnie jest takie, teraz popatrzymy, kto popiera rządy Platformy. No to, to jest oczywiście pewien paradoks, bo jeżeli sobie Państwo przypomną, jeżeli w sprawach lustracji, to Platforma miała o wiele bardziej radykalny program niż PiS kiedyś, prawda? Bo Platforma chciała całkowitego ujawnienia, otwarcia akt i tak dalej, i tak dalej. Ale mimo to ludzie mający kłopot ze swoją przeszłością instynktownie wspierali tę, tę partię, tak? To jakby wiedzieli, że program być może nie jest, nie odpowiada realności.